Up straight in the sunshine. No need to run and hide. It's a wonderful, wonderful life. No need to laugh and cry. It's a wonderful, wonderful life.
Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Last of Us. Udało nam się wydostać z kanałów. Nie było łatwo, dużo tam przeżyliśmy. Zostaliśmy rozdzieleni, Ellie musiała trzymać się z Henrym, a ja musiałem wziąć pod opiekę sama. Było tam dużo zarażonych i okazało się, że już nas jakby no była informacja przed, my w ogóle weszliśmy od drugiej strony. Widzicie. Podobno ta informacja jest też nawiązaniem do serialu The Walking Dead. Ale nie wiem, nie oglądałem. Tak czy inaczej udało nam się wydostać i jesteśmy poza miastem. Byliśmy w mieście opanowanym przez łowców. Uwolniliśmy się od nich, ale zobaczymy na jak długo.
Ej, patrzcie! A nie mówiłem?
Spróbujmy się tam jakoś dostać. A ty jak się trzymasz?
To normalka, nie? Jak byłam z Henrym, sama załatwiłam kilku zarażonych. Byłbyś ze mnie dumny.
Tak.
Coś czuję, że tutaj będziemy mieli trochę więcej spokoju. Sprawdzamy te budynki.
To był dzień pełen wrażeń, co nie?
O, tak. Zdecydowanie.
Jak wyście się spotkali?
O, Joel eskortuje mnie do świetlików. Na prośbę mojej przyjaciółki Marlene.
Nieźle się dogadujecie.
A ja rozstawiam go po kątach. <laughs> Prawda, Joel?
Ellie to ma humor. To raczej więcej nic nie ma. Idziemy na górę. Super, że mamy latarkę. To jest kątówka. Kątowa taka, superacka.
Dużo przydatnych rzeczy. Ostatnio walczyliśmy. Trochę naboje się pokończyły. Jeżeli chodzi o broń, nie mamy nic. To zamienimy tak. Mamy snajperkę. Jak rewolwer. 7 naboi. Na razie weźmiemy z tego mini shotguna. Obrzyn to jest, tak, obrzyn. Dobra, idziemy w lewo do następnych pomieszczeń. Standardowo.
To chyba nie był najlepszy pomysł.
Części super. Idziemy w dół. Nic takiego tu nie było.
Jak to miejsce wyglądało bez zarażonych? Trudno mi to sobie wyobrazić.
Gdzie jest Henry? Flaga Stanów Zjednoczonych. Wow.
Strzelamy bez ostrzeżenia. Przyjazna okolica.
W kilka miesięcy po wybuchu zaczęło się szabrowanie. Ludzie popadli w paranoję. Pamiętasz coś z tego okresu, Joel?
Wszyscy barykadowali się w domach, a potem zaczęły kończyć się zapasy. Wtedy można było zobaczyć, do czego ludzie są zdolni.
Nieprzyjemnie. Tu się da wejść.
Miałem jakieś 5 lat, gdy wybuchła zaraza. Pamiętam, że mieszkałem w podobnej dzielnicy.
Jakieś wspomnienia?
A pamiętam imprezy z grillem. Rodzice zapraszali na nie mnóstwo gości. Najbardziej w pamięci utkwił mi zapach pieczonego mięsa. Dziwne.
Nie, tu nie przejdziemy. No myślałem, że się da. Tu schodzimy w dół i weźmiemy ten dom tutaj. I tu nie byliśmy? Jeszcze nie, nie. Tu jest jakiś... Tu można powiedzieć, że pralnia, tak? Jakiś teren przemysłowy, taki można byłoby zrobić tu garaż, ale... Ciężko z wjazdem samochodu, więc... Takie pomieszczenie. Już trochę... No, grill.
A przynajmniej tak mi się wydaje.
Dużo już przeszliśmy. A jeszcze tyle samo nam pewnie zostało. Kawał drogi. Tu byliśmy, czyli dobra. Zejdziemy w dół. Fajnie te lokacje są zaprojektowane. Tutaj więcej zieleni. Teren się różni. Zejdźmy w dół.
O, pieski.
Lepiej trzymaj się od nich z dala. Tu jest inaczej niż w strefie. Te zwierzęta są dzikie.
Co to jest?
O, samochód, z którego sprzedawano lody.
Samochód z lodami?
Ca. Henry mi opowiadał, że sprzedawali z nich lody.
Co? Nie wierzę. Joel?
To prawda. Lodziarz objeżdżał całą dzielnicę, puszczając z głośników koszmarną muzykę. Zlatywały się wszystkie dzieciaki.
Jaja sobie ze mnie robisz.
Nie, naprawdę.
<laughs> W dziwnych czasach żyłeś. <laughs>
Mówiłem.
Aha. Nie no, spoko, ja też pamiętam, że jeszcze byłem mniejszy, jeszcze mniejszy, to też jeździła taka właśnie, na to się mówiło lodziarka. Jeździł, gości rozdawał.
Nie, nie rozdawał, tylko sprzedawał, ale wiecie jak to. Mamy stół.
Do dzieła.
Ulepszamy tak, mamy 248 części. Mamy obrzyna. Jedynie mamy snajperkę. Najwięcej naboi mamy do pistoletu 9 mm, więc w niego inwestujemy. Max. Weźmiemy następny pistolet, czyli rewolwer. Nie zaszkodzi. I do karabin myśliwski myślę, że się też przyda. No i tyle. Czekajcie, może
Mi się podoba.
jeszcze można obrzyna. To wydamy to na pojemność magazynka. Pojemność magazynka się bardzo przyda. Szybkość przeładowania. Odrzut, rozrzut. Tak, no i mamy
To mi się przyda.
super skonfigurowane bronie. Wszystko cacy. Powinno się udać. Opuszczone dzielnice, wszystko, prawie wszystko, można powiedzieć, splądrowane, ale jednak coś znaleźliśmy. Wyjdę na górę. Notatka ojca. Wow. Idzie natrafić na dużo historii ciekawych. Pełne, wszystko pełne, czekajcie. Możemy przeładować broń przecież. Zaraz. Mamy to.
Chcę wrócić do Brzyna. O 55 mamy. Szybkie tworzenie, szybkie leczenie, obszerne nasłuchiwania. Jak nazbieramy jeszcze, to będziemy mogli maksymalne zdrowie powiększyć. Ja sobie poczekam. Z tym akurat. Tu coś właśnie widziałem.
Wszystko okej?
Ta... Ten cholerny sufit się wali. Uważaj!
Podsadź mnie.
Uważaj na siebie.
Tu powinny być schody wysuwane. Wiecie, że jak się otwiera, to...
Znalazłaś coś?
Proszę.
Dziękuję.
No i super, mamy ulepszenie. W toalecie nic specjalnego, wanna. Dobra, teraz ten pokój. I chyba wszystko. O, taras. Balkon taki, no. Dość duży. To wychodzimy. To jeszcze obok dom został. No ale fajnie tu zielono, dużo drzew, tak inaczej, no. Znaczy wolałbym w takiej dzielnicy mieszkać niż w mieście. No i mamy 10 suplementów i mamy 65 ogółem.
A, czy ktoś jeszcze jest głodny?
Tak.
Hej, zrobimy przerwę, jak dotrzemy do wieży radiowej.
Dobra.
To jeszcze tu zerkniemy. Koktajl. Koktajle ktoś robił. O, następne części. To będzie można wrócić i ulepszyć. Ale raczej już tyle zrobiłem, ile mogłem. Nie. Idziemy dalej, idziemy. Tak spokojnie. Wiecie, łowcy byli w mieście, nam się udało uciec. Raczej wątpię, żeby ktoś jeszcze uciekł. Jesteśmy chyba tacy jedyni. No nie wiem, dobra, no ale dużo jak zamieszania zrobiliśmy. To przecież ja z Joelem musieliśmy, Joel musiał zabić tyle ludzi. Tyle łowców się zabiło. Gościu przyszedł, wtedy przyszli. Tak zdygany. Jakiś turysta.
Ellie! Znalazłem twój komiks.
A oczyszczam go później.
Jak pamiętacie, no i super, że mam komiks. No i tak to wygląda. Więc oni raczej nie odpuszczą. Jak przedostaliśmy się, no wyszliśmy trochę z miasta za mostem, no to oni będą musieli... Może nas będą gonić, nie wiem, no zobaczymy. Ale ich jest o wiele, wiele więcej jeszcze. A, save, czyli szukamy kombinacji. No, czyli na zapałkach kombinacja. No, fajny pokój nawet. Już trochę lata. O, strzały, super. Strzały się bardzo przydadzą. Mamy dwie, no to zrobimy sobie coś takiego. Oj, mylę przyciski. Trzeba tak to zrobić. Nie, nie, nie. No. Chciałem to szybciej zmieniać, ale tak się troszkę nie da. Dobra. Już szybko nawet przeładujmy. Nie da się, dobra. I tak zostawimy. Idziemy do sejfu.
I co tam będzie? Wow. Jeszcze coś się znalazło. Mamy 75 już. Mistrz ostrzy. Pozwala zabić mlaskacza, czyli tych klikaczy. No jakby oni raszują i jak będzie zbyt blisko, no to on cię od razu zabija. Nas zabija, ale tak to możemy jeszcze ostrzem się obronić, jeżeli mamy. No nie wiem, nie wiem. Jak mamy jakąś broń miotaną, no to możemy jej używać. Szczerze można się bronić. Trzeba po prostu się trzymać na dystans.
Ej, zobacz! Rzutki.
Okej.
Hej, Sam! Ostrożnie.
Tak, okej. Dobra, ja zacznę.
Aha.
Cholera! Twoja kolej.
Okej. Mam rzucić?
Ta.
Bum! Ha! Wrodzony talent.
Fuks!
Nieprawda!
Miałaś fuksa. <laughs>
Dobra, spadaj, zaczynasz kozaczyć. Zobaczymy. Cholera!
Tragedia.
Okej. Jest remis.
Nie, nie, rozwaliłem cię.
Jak to ty mnie rozwaliłeś? Przecież mamy remis!
Ta, dobra.
No nie wiem, trochę tak widać słabo. Kiedyś grałem w rzutki, ale nigdy nie byłem w to jakiś wybitny.
Przyjdzie dzień, kiedy dzieci znów będą dziećmi.
Chodźmy.
Czasem się zdarzało rzucać właśnie tak jak Joel. Dobra, wyjdźmy stąd. Tu jest jeszcze podwórko, zerknę. Pełne, dobra. Tam jest ta wieża radiowa. I tam będziemy musieli dojść. Ale to już w następnym odcinku. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.
It's a wonderful, wonderful life.